Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu pierwszej klasy, tym razem odcinku pod nazwą Walka. Zapraszam.
Wystarczy jeden gest, to pierwsza klasa jest.
Hej dziewczyny.
Hejka.
Ewelina, grasz z nami?
Nie, wiesz co, może za chwilę.
No dobra, okej, tylko popilnujesz mi plecaka?
Jasne.
Dzięki.
Ewelina, to jest czas na zrobienie Maxowi kebaba. Kebab? Ja nie wiem, czy wy to jeszcze robicie, ale za moich czasów ludzie to robili bez przerwy. Bierzecie czyjś plecak, wyjmujecie wszystkie rzeczy, wywracacie plecak na drugą stronę, wkładacie rzeczy i zasuwacie. <laughs> Brak życia! No teraz z racji tego, że mamy COVID i wszystko, to nie możemy to robić z plecakami, nie wiem. Dowiedzcie się, kiedy wasi koledzy z klasy będą zamawiać jakieś jedzonko, pizzę czy coś i zabierzcie pizzę temu dostarczycielowi i odwróćcie ją na drugą stronę i dopiero im dajcie. Może to jest jakiś pomysł.
Mam sprawdzian z polskiego, więc może już po prostu pójdę i poćwiczę sobie na ten polski.
No to okej, to powodzenia, jeszcze zostanę.
Okej, no. Dzięki, pa!
No hejka.
O, Ewelina, rundka?
Jasne. Naprawdę lubię koszykówkę. Hip-hop też.
Jaki hip-hop ma związek z koszykówką? Dlaczego nam o tym mówisz? Nie interesuje nas to, przestań. Tak lubisz hip-hop, to weź tak coś za hip-hopuj. Tak weź coś tak. Pycie, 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 Slim Shady, Slim Shady.
Mój tato jest ogółem biznesmenem i dostał od klienta bilety na mecz koszykówki drużyny narodowej.
Co ty gadasz?
Chcesz się ze mną wybrać?
No pewnie, że chcę, to jest moje marzenie.
Bo dostał od klienta i tak nie mogę z nim iść, bo mama pełno pracy, więc tak pomyślałam właśnie o tobie.
Czy to jest odcinek, w którym Maxiu w końcu rzuci Anetę?
Zawsze chciałem zobaczyć mecz kosza naszej drużyny narodowej.
To tam gra ten cały od Huawei, no nie? Ten Lewandowski czy jakoś tak?
Ale bilety na te mecze są zazwyczaj cholernie drogie, a ja nie mam takich pieniędzy.
Dobra, a Aneta nie będzie miała nic przeciwko?
Wiesz co, no chyba nie, no czemu by miała mieć? A kiedy ten mecz?
W sumie jakoś za 2 tygodnie, więc niedługo.
A, no dobra.
Nową muzyczkę do przerywników wzięli. Dzięki Bogu. Już miałem trochę dość tego. Au. Au.
Ej, słuchaj, ja mam takie pytanie. O co tobie chodzi z tym, że Aneta niby miałaby mi zabronić pójść na ten mecz?
Ale mi nie chodziło w sumie o sam mecz, tylko bardziej o to, że może być po prostu zazdrosna, no bo jednak wiesz, to jest takie, że no wiesz, idziemy razem.
Oczywiście dziewczyny potrafią narzekać na wiele rzeczy.
Ach, te baby! Nie wiem, nigdy nie miałem żadnej, więc nie wiem. Nie wiem, jak to działa. Zaufam Maxiowi, dobra? Maxiu jest tutaj ekspertem, on jest szalonym podrywaczem. Ufam Maxiowi, że on wie lepiej niż ja.
To ma być jakaś randka?
Nie, nie chodziło o to, tylko bardziej o to, że wiesz, że pójdziemy razem i ona może mieć coś przeciwko.
Kiedyś robiłem już projekt z dziewczyną i Aneta nie była z tego powodu za bardzo zadowolona.
Maksiu, pamiętamy ten odcinek. Wszyscy tutaj to pamiętamy.
Tutaj w szkole jakoś gramy w piłkę i nie ma nic przeciwko.
No tak, ale w szkole to nas widzi, a tak to, wiesz, będziemy poza szkołą i pójdziemy razem na mecz i wiesz.
No ale to co, to ona ma mnie w jakiś sposób ograniczać, tak? Przecież nie może mnie zamknąć w klatce przecież.
Ale Maksiu, ona cię zamknąć w klatce nie może. Ale z kolei biorąc pod uwagę to, co się dzieje u nas w kraju obecnie, to istnieje możliwość, że ty będziesz mógł ją zamknąć w klatce i dawać jej jedzenie i tylko czekać, aż będzie rodzić dzieci. Bez żadnych praw kompletnie. To może jest jakiś sposób też.
Ja bym nie chciał, żeby ona mnie kłamała i nie mówiła mi czegoś, co tak naprawdę miało miejsce, więc no powiem jej to.
A jak się wkurzy?
Czy to nie byłoby kompletnie nierozsądne z mojej strony nie mówić o tym wszystkim Anecie? Zresztą prawda jest taka, że kłamstwo ma krótkie nogi i prędzej czy później Aneta by się o tym dowiedziała i dopiero wtedy miałbym przypał. No jak się wkurzy? No nawet jak się wkurzy, to i tak z tobą pójdę na ten mecz.
O, to super.
Następny dzień. Aneta jeszcze nic nie wie o wspólnych planach swojego chłopaka i Eweliny. Czy Max zdobędzie się na odwagę i powie jej o tym?
Maksiu, lepiej nic jej nie mów. Jak mówi stare przysłowie, baby z wozu koniom lżej. To nie ma sensu w tej sytuacji.
Dostałem darmowe wejściówki na mecz kosza naszej drużyny narodowej.
Super, a skąd wziąłeś te wejściówki?
No to jest już druga sprawa i dostałem je od Eweliny.
Jak od Eweliny, to jest ta laska, z którą grasz w kosza?
No.
Skąd je Ewelina ma?
No bo to było tak, że jej ojciec jest biznesmenem jakimś i on dostaje.
Maksiu przypał!
Fajnie, co nie? Ale po prostu on nie mógł pójść na to i dał Ewelinie, a Ewelina z racji tego, że gramy razem w kosza i wiedziała, że to jest moje marzenie, no to po prostu mi jego dała.
Jasne, idź, ale z nami koniec.
<laughs> Aneta, ty wspaniała, wyrozumiała kobieto. <laughs>
Jak z nami koniec? Aneta, no.
Mam dosyć ciągłego tłumaczenia Maxowi, jak wygląda prawdziwy związek. I znowu, i znowu, jak się z kimś spotykasz, to nie idziesz z inną dziewczyną na randkę.
Generalnie, Max, jak się z kimś spotykasz, to nie możesz z nikim innym, rozumiesz? Nie możesz z żadną inną koleżanką rozmawiać, tylko ze mną.
No przecież to jest logiczne, każdy by to zrozumiał, tylko nie Max.
Co ja mam teraz zrobić, co?
Powiedziałam, rób co chcesz. Max, oszukałeś mnie nieraz. Wiesz, jakie zaufanie jest dla mnie ważne. Zapomniałeś już o tym?
Z tego powodu, że raz pocałowałem inną dziewczynę,
<laughs> O Jezu, rację, zapomniałem o tym. Rację. Maksio obrotny chłopak, tylko pozazdrościć.
tak bardzo chcę iść na ten mecz, no ale między nami wtedy miał być z tego powodu koniec, no zastanów się.
Powiedziałam ci, podejmiesz sam decyzję.
Max, Aneta, czy moglibyście zająć się tym, o czym mówiłem, a nie sobą?
To jest jakiś żart. Nie mogę oglądać meczu, bo Aneta jest zazdrosna o nic?
Przecież by ze mną nie zerwała. Albo by zerwała, no kurczę, sam już nie wiem.
Ona jest tak nieprzewidywalna. Nie wiadomo, co ona zrobi. Nie wiadomo. Maksiu żyje w ciągłym strachu. On się boi Anety.
Następny dzień. Max w dalszym ciągu nie ma pojęcia, jak rozwiązać konflikt z Anetą.
Jeszcze nie podjąłem decyzji, ale oczywiście chciałbym pójść na ten mecz, niezależnie od tego, co powiedziała Aneta. Jedynie boję się tego, że ona mówiła prawdę z tym, że jeżeli pójdę na mecz, to z nami koniec. A tego bym bardzo nie chciał, bo ją kocham.
No tak, no nie chciałbyś, bo ją kochasz i w ogóle, ale zobaczyłbyś, jak Lewandowski rzuca za 3, no to jest warte każdej ceny chyba. A potem po meczu by reklamował Huawei.
Problem tkwi w Anecie, bo ona sobie ubzdurała, że w ogóle to jest jakaś randka i no szkoda gadać po prostu.
Ale co, ona ci nie pozwala iść?
Po prostu jest zazdrosna.
Bawi mnie to. Jeśli moja dziewczyna byłaby taka, surowa i w ogóle, zerwałbym z nią.
Może dlatego, Adam, właśnie nie masz dziewczyny, a jedyny twój znajomy to Maksiu. To trochę jak ja, też nie mam znajomych i jedyni moi znajomi, których mam, to moi montażyści, którym płacę za to, żeby się ze mną przyjaźnili.
Spóźniasz się z wypłatą, Paweł.
Jeszcze tego samego dnia Max podjął kolejną próbę rozmowy ze swoją dziewczyną na temat meczu. Jednak wszystko wskazuje na to, że Aneta nie zmieni swojego zdania.
Nawet nie będę tego słuchać.
Ale bierz czasem pod uwagę też moje marzenia, tak?
Aneta, bierz pod uwagę moje marzenia też, okej? Marzy mi się romans.
Dlaczego z powodu jakiegoś meczu, że chcę na niego pójść, musisz ze mną zrywać? No zastanów się.
Co mam brać pod uwagę, że chcesz iść na randkę z inną laską? To mam brać pod uwagę?
A jaką randkę, no?
Nie, Max, kazałam ci wybierać, tak? Albo jedno, albo drugie. Jesteś facetem czy babą?
Przewrażliwiona dziewczyna. Super meczyk koszykówki z Lewandowskim.
Nie podoba mi się to, że Aneta mnie tak zaszantażowała. No ale z drugiej strony, może już muszę się z tym pogodzić, no bo tak to już jest, jak się jest z kimś w związku. Ewelina, możemy pogadać?
No jasne.
Słuchaj, nie pójdę z tobą na ten mecz.
Co, Aneta ci zabroniła?
Nie, Aneta mi zabroniła. Po prostu muszę brać pod uwagę jej zdanie, tak, i jej uczucia w tym wszystkim, no.
Ale powiedziałeś, że mimo wszystko, mimo to, co ona nie powie, to i tak ze mną pójdziesz.
Wiem, co powiedziałem.
Jaka Aneta zadowolona w tle, Boże. Ona jest potworem. Ja zawsze myślałem, że ona jest taka milusia i fajna, jak Maksiu trochę, ale ja się zacząłem jej bać.
Aneta jest dla mnie ważna i muszę brać pod uwagę to, co ona sądzi.
Jesteś zwykłym mięczakiem, cześć! Ej, Adaś, może ty chcesz ze mną pójść na mecz?
Naprawdę? No jasne.
Dobra, chodź, super, super miejsce, musimy to ogarnąć.
Dobra, chodź.
Dobrze, dobrze. Adasiowi też się coś od życia należy. On często występuje w tej pierwszej klasie, ale jako jakaś taka postać poboczna. Adasiowi też się coś należy od życia. Idź, Adasiu, idź na ten mecz.
Będzie ekstra.
Moje szczęście.
To nie fart dla Maxa, ale spoko dla mnie. Mówiłem mu, żeby postawił się Anecie, to teraz ma.
Czasem, gdy z kimś jesteś, musisz się poświęcać i to jest w porządku. Albo nie jest, sam już nie wiem. Trochę jestem wkurzony całą tą sytuacją.
Sorry, ale moim zdaniem to logiczne, że Max nie poszedł. To by było dziwne, na randkę z inną dziewczyną.
Ale jaką randkę?
Tak się nie robi. Zwłaszcza gdy się zostało przyłapanym na całowaniu z inną laską.
Słyszałem, że Max w końcu nie poszedł, bo Aneta mu nie pozwoliła. To mega słabe. Nie można czegoś odwołać od tak, bo dziewczyna ci nie pozwala. Przecież te bilety kosztują fortunę. Pff, wolałbym obejrzeć sobie sam mecz, niż być z marudzącą laską.
Igor got the point. He got the point. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka naszego maratonu pierwszej klasy. Jak zawsze na koniec oczywiście zapraszam was do subskrypcji, dawania łapek w górę, komentarzy. Napiszcie mi, że jestem przystojny. Też mam Twitcha i Instagrama. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem!
Jest już po dzwonku.
Jaka jest temperatura na zewnątrz teraz? 15 stopni. <laughs>